Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Farmer z Wielkopolski. Witam was serdecznie w kolejnym filmie na kanale, a witam was serdecznie dnia 18 stycznia 2025 roku. Witam was serdecznie przede wszystkim w budynku, gdzie hoduję młode króliki, właśnie które są z klatki przeniesione. Także więc witam was wszystkich serdecznie. Jak na samym początku widzicie, podjazd został no niestety nie przeze mnie zrobiony, a przez mojego tatę, no bo gdzieś mnie dzisiaj w domu nie było, bo byłem w pracy, więc przy okazji tata za mnie podjazd do wyrzucenia obornika tutaj od królików zrobił, że na spokojnie sobie taczką teraz mogę wjechać i zarazem załadowaną taczką wyjechać właśnie na dwór, wyjechać tam gdzie i wyrzucić obornik na pryzmę. No natomiast witam was serdecznie, gdyż już na kanale tutaj teraz widzicie pewne duże zmiany. Jak widzicie, no ten tutaj przegroda, gdzie były samice, już niestety ich nie ma. Pewnie się zastanawiacie dlaczego. Akurat wam to prezentuję w tym oto miejscu, gdyż tutaj została mi jedna samica i jeden samiec. Samica mi niestety przeskoczyła o właśnie z tego miejsca na to miejsce. Nie wiem, jak to się mogło przede wszystkim stać, ale zanim do tego przejdę, to na samym wstępie też pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górze pod filmem, komentarza, udostępnienia innym, a także też zapraszam na kanały standardowo podawane w opisie każdego nowego filmu, jak i też nowego vloga. No i zapraszam również na dzisiejszy film Shorts w sobotę 18 stycznia, właśnie dzisiaj też ten film o godzinie 20 na kanale Farmer Wielkopolski go oglądacie. A więc tak, wczoraj był 17 stycznia w piątek, przychodzę z pracy z jednej, z drugiej, no i jeszcze się okazuje, że przyjechali właśnie klienci, którzy kupili ode mnie wczoraj 3 sztuki królików, a są to między innymi dwie samice, które tutaj były w tym oto budynku, jak i też pamiętacie tego dużego samca w poprzednich filmach na kanale, jeszcze on jest do tej pory ten film i on właśnie zostanie na tym kanale. Ktoś może was pamięta, że w tym oto budynku był największy, jedyny samiec, którego udało mi się sprzedać. No i właśnie on właśnie poszedł wczoraj na sprzedaż, właśnie tak samo te dwie samice wraz z nim poszły wczoraj na sprzedaż, ponieważ pobrałem sobie ostatnio OLX-a na telefon i ogłoszenie sobie dałem o sprzedaży młodych królików, które tutaj mam, które mi jeszcze oczywiście zostały. Na sprzedaż aktualnie, ogłoszenie jest nadal aktualne, jeżeli ktoś jest zainteresowany, a mieszka niedaleko moich okolic, bądź kawałek dalej, to jak zapraszam, to jak najbardziej zapraszam do bycia na bieżąco i do kontaktu. Ogłoszenie jest nadal aktualne, tylko gdyż te trzy sztuki poszły już na sprzedaż, a zostały mi jeszcze dokładnie też trzy. Została mi ta samica, która jest od tej strony, gdzie ta ściana, czyli właśnie ta, co teraz kopię w sianie. Został mi ten czarny tutaj samiec na sprzedaż. No i w klatce również został mi też czarny samiec na sprzedaż. Za te sztuki tutaj po 26-27 zł. Na internecie wystawiłem po 32, ale wczoraj przyjechali, właśnie sprzedałem 3 sztuki. No i też było po tańszych właśnie za złoty za sztukę. Zamiast po 32, no to udało mi się sprzedać za 28 i tak jestem zadowolony z tego, co się udało sprzedać, że było aż 3 klientów przyjechało, oceniło, sprawdziło, jak one w ogóle też wyglądają, więc no generalnie tak to też wygląda, więc naprawdę bardzo się z tego cieszę. Więc no co do królików, to jak najbardziej zapraszam. Ogłoszenie nadal jest aktualne, tylko że już zostały mi ostatnie 3 sztuki. Kolejne na sprzedaż pójdą dopiero, gdy już te, które opuszczą gniazdo, urosną do takich rozmiarów jak te, czy może i więcej, no to będzie trzeba jeszcze sporo, sporo poczekać. Dopiero ogłoszenie może kolejne dam gdzieś przełom marca, przełom kwietnia, gdzieś tak plus minus, bo muszą się na razie one dobrze wychować, wykarmić, wyżywić, no i przede wszystkim, żeby urosnąć, żeby ta właśnie sprzedaż się jak najbardziej też z tym wszystkim pięknie udała. No i właśnie na tym, moi drodzy widzowie, właśnie to właśnie chciałem się tym wszystkim wam pochwalić, powiedzieć wam, że udało mi się sprzedać już pierwsze sztuki w tym roku. Jestem bardzo zadowolony, gdyż no teraz mniej obrządku, mniej czasu na obrządek mi schodzi, to nie obchodzi mnie to wszystkim to, że będę to tutaj niszczył. No właśnie nie, bo to co tutaj mam, tę właśnie przegrodę przez mojego tatę, który mi pomysł podwinął, jak tutaj zrobić, żeby te króliki miały tutaj dobrze wygodę, no i przede wszystkim ciepełko. No tutaj oczywiście będzie wysprzątane, żeby nie było, że bałagan w takim stanie zostanie już dzisiaj nie. Jutro niedziela, no to w niedzielę też nie będę się już tutaj motał z tym. Dopiero może ogarnę to wszystko po niedzieli. Gdzieś tutaj mam zamiar teraz wprowadzić w tym oto budynku, gdzie są już teraz jeszcze wolne miejsce, wprowadzić tutaj już nowe rasy. A rasa, którą będę chciał teraz zakupić, to będzie właśnie Rex trójbarwny. Kiedy dokładnie się on pojawi na kanale, to wam o wszystkim dam znać, bo teraz nowe filmy będą pojawiać się codziennie, więc także bądźcie na bieżąco, by się o tym wszystkim dokładnie na kanale też przekonać. Tak samo we filmach Shorts i na karcie społeczności, więc no naprawdę jestem mega w tym wszystkim zadowolony z tego tak naprawdę, co tutaj jest. No bałagan po sobie króliki niestety zostawiły, bo tutaj za dużo mi się nieraz siana dało, więc no ogólnie tak to z tym wszystkim też wygląda, ale no co tu więcej powiedzieć, ważne, że sprzedaż się udała. No i z podjazdu właśnie też jestem zadowolony, że teraz tata za mnie to zrobił, no bo ja to miałem zrobić po świętach Bożego Narodzenia, ale że nie było kiedy, bo tu robota jedna, tu robota druga, za kawałek ktoś coś do mnie dzwoni, żebym przyjechał do pomocy, więc no przez to się niestety też nie udało, więc no teraz właśnie to tata za mnie to zrobił, więc mamy już chociaż jedną robotę z głowy, co nie oznacza, że na farmie roboty i pracy też brakować nie będzie, bo będzie jej przybywać coraz to na kanale też więcej, więc o wszystkim się dowiecie już w nowych filmach, a już jutro, gdyż jutro jest niedziela 19 stycznia, to jak najbardziej chciałbym serdecznie Was zaprosić na nowego vloga, pierwszego vloga w tym roku, 2025 roku od wujka z gospodarstwa rolnego, gdzie dla Was jutro będzie vlog z planów na sezon 2025, co takiego się pojawi w sezonie w roku 2025, a zarazem plany i inwestycje, które ja w tym roku będę chciał jak najbardziej się je włożyć, bo trochę tego wszystkiego jest, więc o jutro się wszystkiego na kanale dowiecie, więc także bądźcie na bieżąco, by się o tym wszystkiego dokładnie też dowiedzieć. Więc w tym filmie to będzie na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, zostawiajcie jak najwięcej łapek w górę, by mnie bardziej motywować do nagrywania kolejnych nowych materiałów, publikowania, a zarazem też bycia na bieżąco na kanale. No i zostawiajcie, komentujcie, udostępniajcie innym. Zapraszam też na kanały, które są standardowo podawane w opisie. No i do zobaczenia w kolejnym filmie, nowym vlogu już jutro o godzinie 18, więc trzymajcie się, do następnego filmu. Na razie, cześć!